Pięć rzeczy na czarną godzinę ze straganu z pamiątkami. jeden. Łopata chińskiego komandosa. Tnie, przykręca, wierci, pokazuje kierunki i co tam jeszcze my friend napisał na opakowaniu. dwa. Nakrycie głowy w cywilnym kamuflażu. Idealnie zabezpiecza przed słońcem i kontaktem z kobietą. Dostępne również w prawilnej panterze oraz wariant pustynny. trzy. Replika uzbrojenia twojego wyboru. Żebyś nie wyszedł z wprawy, ćwicz manual nawet na plaży. cztery. Gry planszowe, karty i zabawki. Morale w oddziale to naprawdę ważna rzecz. Hmm... To trochę komplikuje sprawę. A tak naprawdę, jeśli ktoś do tej pory nie zauważył, to ten materiał jest bardziej dla żartu niż na serio. Ale cenna porada i tak się znajdzie. Owszem, od biedy awaryjnie w razie totalnego kałosztormu znajdziesz na takim bazarze z bzdetami coś użytecznego, jak metalowy kubek, trytki, łopatę, zapalniczkę czy foliak przeciwdeszczowy. Ale po pierwsze, jakość tego wszystkiego jest niższa niż obietnice polityków. Po drugie, musisz naprawdę poświęcić czas na szukanie czegokolwiek użytecznego na dolnych półkach w okolicy zaplecza, a po trzecie, cena to absolutna pomyłka. Miała być porada, to jest. Szanuj swoje ciężko zarobione pieniądze, żebyś potem nie wybałuszał oczu na widok paragonu.